Siema, siema, z tej strony Alcia i Prozi ze Spanie w Vanie i w dzisiejszym odcinku odpowiemy na nużące pytanie, jakim sprzętem nagrywamy.
Ale zanim przejdziemy do tej sekcji, to zapraszamy, spędźcie z nami poranek.
Dzisiejszy poranek jest niesamowity, bo wyobraźcie sobie, spędzony z sąsiadami. Potem wam pokażę, jak te wszystkie wany wyglądają. E, tutaj mamy e, wana Piotrka i Goni. Tu jest van Alexa, tutaj Ducatos i tutaj van Gosi.
Płynął sobie w ogóle gdzieś tam dalej. Aczkolwiek gdzieś tam dotarłem do info, że to było wyreżyserowane, że oni się...
No właśnie, bo co z Lisiem, nie?
No, to było, to było podobno pod nagranie.
No, tak, tak.
Gdzieś wypowiedzi tego, że oni to próbowali x razy zrobić i gość specjalnie nie miał
Tylko mi tutaj nie tego, bo ja nie jestem turystą.
Akurat się trafił taki spoko ziomek.
Nasze dzisiejsze spotkanie zorganizował nam surfing. Piotrka poznaliśmy przez internet i połączyła nas zajawa do sportów wodnych. Przeprowadzili się razem z Gonią na Sardynię i są lokalesami, którzy znają tutejsze spoty jak własną kieszeń. Małgosię z kolei poznali przypadkowo i całą ekipą przyjechali na plażę. Aleksa już znacie z poprzedniego vloga, jak zakopaliśmy Ducatosa. Poznaliśmy się na kajcie. Okazało się, że też zostaje na Sardynii na całą zimę i również chciał zwiedzić północ, więc oto jesteśmy. Cała paczka na plaży La Marinedda. A po śniadanku czas na szybkie awantury.
No to jeżeli chodzi o naszego vana, Forda Transita, to my sobie go przerobiliśmy pod kątem takich kilkudniowych tripów, co nie? Czyli nie mamy tutaj paneli słonecznych, nie mamy takiego prądu, wody na stałej z pompą, typu jakiś baniak na dachu czy pod autem, bo bus miał nam służyć właśnie na takie kilkudniowe wyjazdy, typu jak teraz jesteśmy na północy Sardynii na surfa, więc najważniejsze były miejsca na rzeczy, dużo lady do ogarniania swoich rzeczy, jedzenia, no i oczywiście łóżko, tak? Tak samo wyszło z sufitem yy, stricte spontanicznie, bo zdemontowałem podsufitkę, żeby pociągnąć kable do kamery cofania yy, i, i nie zakładałem jej z powrotem. I później jak zacząłem wykorzystywać te wszystkie yy, dziury w suficie, żeby na przykład powiesić deskę surfingową, czy jak na przykład leje deszcz, to sobie wieszam piankę w środku i wiadro na dole spływa woda.
Tak.
Więc powstało teraz masę planów, żeby zostawić ten sufit w jakiejś takiej formie bardziej praktycznej i ten, i, i, i na pewno będziemy myśleć, żeby to robić, zrobić w ten sposób, co nie? Nie mamy tej wody ze zbiornikiem gdzieś pod autem, stulitrowej na przykład, więc Więc my mamy taki baniaczek dwadzieścia litrów, zawsze tak na kilka dni nam wystarczy, jak jedziemy gdzieś. Yy, I ten. I po prostu sobie bierzemy z domu wodę i...
I ładna miska.
Tak, dokładnie, wiesz, nie używamy żadnej chemii, mydeł, ani, ani do mycia naczyń żadnych tych płynów, więc taką po prostu wodę, wiesz, z, z opłukania rąk czy warzyw to sobie yy, gdzieś na bieżąco yy, wylewamy.
Fajny mieliśmy pomysł właśnie z tym blatem. Jest to normalnie blat kuchenny, który cięliśmy <clears throat> w mieszkaniu. Później, ja mam gdzieś nagrania, kurczę no. Później tutaj jest klejona taka tasiemka, żeby wszystko pięknie, ładnie za, zaznaczyć. Tutaj też sami kleiliśmy te listwy, które już się nieraz nam przydały, że nic nam nie poleciało, czy w trakcie jazdy.
Patrz na przykład tu, Prozi. No, stolarzem nie jestem, a fajne takie docinki, wiesz, sprawiało nam to zawsze frajdę, nie?
No.
Więc tak na bieżąco sobie go yy, przerabialiśmy, ale ogólnie założenie było duże, wygodne łóżko z dobrym materacem. Yy, pod łóżkiem chcieliśmy mieć zawsze wolną przestrzeń, bo masę rzeczy mamy. Mamy, wiesz, sapa, bodyboarda, tak i różne takie rzeczy.
Rowery, tak.
Więc ta przestrzeń zawsze miała być pusta i jest tam dużo bardzo miejsca. No i co? I dużo rzeczy do pakowania się. Kuchnia, jakieś swoje ciuchy yy, i tak dalej. Tu mamy dwie, dwie takie mniejsze szafeczki, które wykorzystujemy jako, jeżeli nie ma pogody, żeby usiąść na dworze, no to te szafeczki sobie ustawiamy i siadamy sobie po prostu wewnątrz auta. Ja właśnie tak jak mówię, nasz kamperek jest taki taktyczny na, na krótkie wypady, więc jest po prostu mega.
Ale mieszkaliśmy tutaj, ponieważ się przeprowadziliśmy. Ten kamper też nas tutaj przeprowadził. Byliśmy załadowani po dach, mieliśmy bardzo mało miejsca i cztery koty na, na, yy, na pace. E, czyli yy, mieszkaliśmy, no powiedzmy sobie szczerze, na dziko, tu na Sardynii, zanim znaleźliśmy to mieszkanie i tak dalej. To już jest inna historia. Yy, około dwa miesiące, a więc też się dało.
Tak.
I mamy yy, prysznic, to możesz go później tutaj, Piotruś, wyciągnąć, bo to też jest prysznic kempingowy normalnie, e, tam z Decathlonu chyba.
Kempingowy taki.
No.
Tak, tak. No i on teraz głównie służy po to, żeby się po, opłukać po, po surfie. Ale przez dwa miesiące, jak tutaj po przeprowadzce na Sardynię mieszkaliśmy w busie, no to nam służył jako normalnie pełnoprawny prysznic taki domowy.
Tak.
Huu.
Dzięki za awantura. Ekstra.
Dzięki.
Idę dalej. I drugi szybki vantour to e, van Gosi. Także e, zapraszamy do środka.
Hej, mojego vana przebudowałam z bazy Vivaro i zapraszam Was na mały van tour. Tutaj mam kuchnię i zlew. Tutaj jest lodówka, zamrażarka i lodówka.
Kurczę, jaka długa, co?
Obowiązkowo. Szufladka też bardzo długa, więc mogę pomieścić sobie nie tylko sztućce, ale też ekstra zapas suchej żywności i o, banany.
No, nawet mnie widać tutaj w okienku.
O, jest tutaj Prozim i troszkę z kuchni.
E, mam tutaj taką sofę i ona jest rozkładana na łóżko metr dwadzieścia i metr dziewięćdziesiąt długości. Ja mam metr siedemdziesiąt, więc w zupełności mi wystarcza. Tutaj mam swoje miejsce pracy, e, oraz miejsce, żeby sobie zjeść i trochę beauty obowiązkowo.
Ekstra! Kącik beauty naprawdę super pro. Niesamowite, ile szafek można zmieścić, że niby taki mały van, a kurczę, naprawdę przestrzeń jest świetnie zagospodarowana.
Mam również taras, dwa panele i właśnie zbiornik czterdzieści litrów na wodę.
O kurczę, a to jest jakiś taki w ogóle super pro patent.
Mhm. To jest coś takiego.
Nie, no to jest hit.
No powiem Ci, że dla mnie świetnie się sprawdza, bo mogę sobie w prywatności ogarnąć shower.
No?
Sobie wieszam wtedy tą słuchawkę, no i tutaj już reguluję wodą i, i biorę prysznic.
Tak. Ja cię kręcę, no hit.
Jestem tutaj.
Ha, mega sprawa. No.
Jest fajnie. Ta zewnętrzna kabina prysznicowa świetnie sprawdza się dla mnie podróżującej solo. Zapewnia mi komfort podczas brania prysznica.
Kurczę, powiem Wam, że naprawdę niesamowity dzień i jeśli chodzi o vlogi, to ten jest najaktualniejszym vlogiem, jaki chyba kiedykolwiek wrzuciliśmy, bo dziś jest piątek, a Wy oglądacie tego vloga w niedzielę. No i teraz przechodzimy do sprzętu. Dość często nas pytacie i na Instagramie, i tutaj na YouTubie, czym nagrywamy, więc odpowiadamy na to pytanie. Zaczynając od GoPro, to jest GoPro Hero dziesięć i generalnie to jest kamerka sportowa, która naprawdę sprawdza się szczególnie przy surfowaniu. <laughs> Jak surfuję, to właśnie robię coś takiego. I dzięki, I dzięki temu mogę być na fali i wszystko nagrywa się z pierwszej osoby. I jeżeli zastanawiacie się, dlaczego akurat właśnie gryzek jest czymś, co najbardziej się sprawdza na surfingu, to jeżeli miałbym to na głowie, na takiej gumce, jak klasycznie niektórzy to mają, no to niestety spadłoby to, bo fale jak są mocne i zmiatają, to no, zgubiłbym po prostu to GoPro w wodzie, a dzięki temu właśnie nawet jakby z, z buzi wypada mi GoPro, no to ten pływak dzięki temu, że jest pomarańczowy i, no i właśnie unosi się na wodzie, to nigdy tego GoProsa nie zgubię. Minusem w GoPro na pewno są baterie, bo e, ja mam szczególnie taki problem, po prostu padają, mam trzy baterie i wszystkie trzy są badziewne. Nie, nie mam do porównania właśnie innych kamerek sportowych, ale podobno właśnie E, ten problem jest już zażegnany, także mam, to jest dziesiątka, teraz najnowsza jest chyba trzynastka, więc może jeżeli macie właśnie kamerkę sportową jakąś, to możecie dać znać w komentarzu, e, jak to się u Was sprawdza. Mm, kolejny to jest analog. E, no ja z analoga nie widzicie, e, za dużo rzeczy, które wrzucamy, ale tutaj podrzucę Wam kilka fot. To jest naprawdę bardzo fajne, przede wszystkim ze względu na to, że jest to full manual, czyli musicie albo światłomierzem, albo właśnie w specjalnej apce rozkminić światło i ustawienia, jak ustawić do danego zdjęcia, i potem jak już zrobicie to zdjęcie, to do momentu wywołania nie wiecie, jak wyszło. Może wyszło, może nie wyszło. I to jest świetne właśnie w filmie, że potem macie albo dwadzieścia cztery, albo trzydzieści sześć zdjęć i po wywołaniu nagle przypominacie sobie te momenty. Jest to naprawdę wyjątkowe, bo każde zdjęcie jest bardzo rozkminione. Jak macie aparat cyfrowy, to możecie zrobić tysiąc zdjęć i one się zapisują na karcie i potem sobie wybieracie jedno, a tutaj macie tylko to jedno zdjęcie, tylko w tym danym momencie i chcecie, żeby było e, jakieś takie <laughs> zjawiskowe. Także to naprawdę, jeśli chodzi o analogowe rzeczy, to jest mój e, jeden z takich ulubionych aparatów. Jeśli chodzi o ujęcia z powietrza, to mamy drona, jest to D J I Mavic Pro. No i do tego mam filtry Polar Pro, jak latam dronem. Niestety ten dron jest zepsuty, więc muszę go odesłać do Polski. I przed naszym wyjazdem do Stanów chciałem go już wymienić, więc stwierdziłem, że to jest dobra okazja. Także nowy dron idzie właśnie z Polski i jak tylko e, przyjdzie do paczkomatu tutaj na Sardynię, to wtedy tego odsyłam na serwis i potem jak już wrócimy do Polski, to e, tego drona sprzedam. Dobra, teraz przejdziemy do mm, naszego sprzętu e, wideo, który <laughs> właśnie teraz, to co nagrywam właśnie do, dla Was, to jest nagrane właśnie na e, aparacie. E, aparat to mm, Sony A siedem S trzy. Zrobiłem zdjęcie i po prostu Wam tu wkleję. Jest to mój ulubiony i aparat, i e, kamera, ponieważ jest to bezlusterkowiec i właśnie działa. E, ta seria S jest właśnie zrobiona jako taki flagowy model, który działa jak noktowizor w nocy. E, mamy tutaj dwa I S O natywne, sześćset czterdzieści i dwanaście osiemset, i zazwyczaj jak wrzucacie I S O dwanaście osiemset w jakikolwiek inny aparat, no to macie bardzo dużo kaszy. Podrzucę Wam tutaj takie ujęcie przykładowe i ono jest właśnie możliwe na niewielu sprzętach. No a właśnie na tym aparacie jest możliwe, także A siedem S trzy jest super. W bezlusterkowcach niestety nie można mieć wszystkiego. Jeżeli macie właśnie super noktowizor, no to na przykład jest to kosztem rozdzielczości w zdjęciach, więc te zdjęcia nie są jakoś rozdzielczościowo niesamowite, ale na social media bez problemu wystarczają, więc fajne jest to właśnie, że możemy to używać do, i do zdjęć, no a do wideo to jest w ogóle przekozak.
Obiektyw, który właśnie mam nakręcony, jest to szesnaście trzydzieści pięć cztery zero Zeissa i to jest obiektyw szerokokątny, który zazwyczaj używamy do nagrań tutaj w Ducatosie, żeby objąć te nasze dwa siedzenia. Jest to naprawdę fajny obiektyw, bardzo ostry, bardzo go lubię. Nasz taki all-around obiektyw, który używamy praktycznie do wszystkich zbliżeń i do czegoś, co jest daleko, ale nie bardzo daleko, to jest Sigma dwadzieścia osiem siedemdziesiąt, światło dwa osiem i to jest naprawdę bardzo fajny obiektyw. Tutaj <laughs> mamy taki super oldschoolowy, stary obiektyw Sigmy siedemdziesiąt dwieście dwa osiem, ale ten obiektyw też jest do wymiany, ponieważ mm, to jest obiektyw kanonowski i on działa przez przejściówkę Sigmy. No i niestety nie ma stabilizacji przy wideo, więc jak chciałbym coś nagrać tym właśnie obiektywem, no to muszę na statywie, nie mogę tego zrobić z ręki. Także jest to fajny sprzęcik, ale no, chciałbym go wymienić właśnie na coś, co już ma podłączenie do aparatu z tym bagnetem Sony E. To jest też mój stary obiektyw, ale bardzo go lubię. To jest Sigma trzydzieści pięć jeden cztery. Ma prze-, przepięknie rozmywa tło. Jest to naprawdę świetne szkło i <laughs> bardzo pancerne. On mi nawet zleciał i tutaj mam nawet taką małą dziurę i wciąż żyje, także naprawdę ten obiektyw jest bardzo fajny. No i ma przepiękną plastykę, także jakbyście chcieli jakiś taki właśnie uniwersalny, fajny, dość szeroki i z piękną plastyką obiektyw, to właśnie trzydziestka piątka Sigma jeden cztery polecam. Jeśli chodzi o dźwięk, to mamy właśnie Rode'a VideoMic Pro, jest to mikrofon kierunkowy i jak mam wiele rzeczy do nagrania, to zazwyczaj po prostu używam tego. Natomiast ostatnio kupiliśmy i pewnie widzieliście w vlogach, tu mam taką pchełkę i właśnie z niej rejestruję dźwięk. Są to mikrofony firmy Hollyland Lark M dwa i no fenomenalne to jest rozwiązanie. Naprawdę w dźwięku zawsze miałem kłopot z tym, że te mikrofony albo nie działały, albo trzeba było podłączać jakieś odbiorniki, <laughs> nadajniki i to naprawdę było wszystko ogromne. A tutaj mamy po prostu jeden mały odbiornik i dwa mikrofony właśnie jeszcze w takim świetnym etui, które jest powerbankiem. Także fenomenalne rozwiązanie, nie wiem czemu nikt na to nie wpadł o wiele szybciej. Mm, tutaj mamy Insta trzysta sześćdziesiąt i niewiele z niej, szczerze mówiąc, korzystamy, ponieważ obróbka materiału z Insta trzysta sześćdziesiąt jest dość problematyczna. Jeśli chodzi o gimbala, to mamy właśnie małego D J I R S trzy Mini i jest naprawdę bardzo fajny, bo jest mały, łatwo go wyważyć.
Polecamy. Generalnie wszystkie gimbale od D J I to jest e, samograj i jak ktoś lubi z gimbalem latać, to jest to opcja warta rozważenia. E, Instaxa mamy tak na zajawkowo, żeby tworzyć wspomnienia, e, więc często po prostu pstrykamy sobie, jak jest jakaś e, fajna chwila, robimy e, zdjęcie, które jest od razu wywoływane. Jak ktoś lubi takie rzeczy, to Instax to jest naprawdę fajna sprawa. I to ostatni nasz zakup, czyli Magic Army razem z super klampami, dzięki czemu możemy zrobić naprawdę fenomenalne ujęcia w Ducatosie, jak na przykład to albo to. I no tutaj ogranicza nas tylko wyobraźnia, możemy dzięki tym dwóm <laughs> urządzeniom przyczepić aparat praktycznie wszędzie. Jeśli chodzi o montaż, to mam słuchawki Custom One Pro i w nich cenię sobie to, że mamy po prostu wejście na mini jacka i nawet jak rozwali mi się kabel, co często właśnie mi się dzieje w, w słuchawkach, to po prostu wymieniam kabel, a nie muszę oddawać słuchawek do naprawy. E, także no, bardzo fajne słuchawki, też toporne, mam je wiele lat i nic się z nimi nie dzieje, a dźwięk jest bardzo fajny. Także e, Beyerdynamic Custom One Pro polecam. No i komp e, MacBook Pro z naszym logoskiem. E, jest to MacBook z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to jest ten pierwszy z M jeden procesorem. E, no i jeżeli chodzi o montaż filmów, to generalnie wszystkie od tego modelu, czyli wszystkie, które mają ten procesor M jeden czy M dwa, no to już jest super do montażu. Praktycznie nie ma żadnego problemu z zacinaniem. Tak jak wcześniej wymieniałem MacBooki z roku na rok i one nadganiały tak jakby właśnie tą rozdzielczość, tą jakość i, no i za każdym razem po roku już kolejne materiały, które wychodziły z kamery, już były za ciężkie do obróbki i musiałem tworzyć pliki proxy, no i generalnie było, był to problem. A teraz nie mamy najmniejszego problemu. Wrzucam po prostu gigabajty materiału do programu do montażu i nie mam najmniejszego problemu. Także polecam wszystkie MacBooki z, od M jeden w górę, godne polecenia. I na koniec nasz nowy case podwodny, ale tu muszę trochę ogarnąć, bo oczywiście jest w siedzeniu, a zapomniałem go wyciągnąć, także <laughs> dajcie mi sekundę. To jest case podwodny Seafroxa i dzięki temu właśnie możemy robić takie zdjęcia jak to, czy to i różne przeładne ujęcia. Takie, no jest to bardzo ciekawa perspektywa, taka nowa i wciąż się tego uczymy, bo jest to bardzo trudne. Tutaj praktycznie mało widać, szczególnie jak jest dużo słońca.
Naprawdę, jest to trudne do nauki, ale jest to świetna zajawka i chcielibyśmy właśnie więcej robić takich ujęć z surfingu i, no i po prostu uczymy się tego cały czas, ale jest to fajny sprzęt. Jeśli chodzi o sprzęt, to generalnie jest to studnia bez dna i nigdy tego sprzętu za dużo, ale tutaj na szczęście całe <laughs> jestem ograniczony tymi dwoma szafkami, które tutaj widzicie. Wcześniej miałem dwie szafki na ubrania i e, jedną na sprzęt, ale jak tylko zapakowałem jedną szafkę sprzętu, to już wiedziałem, że się nie zmieszczę, także teraz e, mamy dwie szafki na sprzęt i jedną na ubrania. To wszystko, jeśli chodzi o ten nasz sprzęcik. E, Jesteśmy właśnie w fenomenalnym miejscu, nazywa się La Marinedda. E, Jesteśmy przy plaży i właśnie stoimy sobie w kilka vanów. Przez dwa dni mieliśmy surfa, także e, kurczę, naprawdę idealne warunki na spędzenie weekendu i do tego mamy jeszcze słoneczny dzień, jest ciepło, wymarzone po prostu miejsce. Także teraz czas na kilka ujęć surfa, które nagra nam Alex. Warun był wyjątkowo trudny. Naprawdę ciężko było przebić się przez fale, bo były duże i mocne, ale trening zaliczony, także jesteśmy bardzo zadowoleni. Na koniec dnia poszliśmy całą ekipą na spacer w poszukiwaniu zachodu słońca, ale niestety nie zaszczycił nas swoją obecnością, więc wróciliśmy do swoich vanów. No i to wszystko, jeśli chodzi o tego vloga. Dajcie znać w komentarzu, czy macie jakieś pytania odnośnie sprzętu. Oczywiście na wszystkie odpowiem i widzimy się w kolejnym odcinku. A, jeszcze jedna rzecz, dzieli nas trzy tysiące do stówki. Zastanawialiśmy się nad live'em, czy zrobić może takiego live'a na sto tysięcy, także dajcie znać, co myślicie o tym pomyśle. Widzimy się w kolejną niedzielę. Do zobaczenia.
Until the end of time. We ain't going nowhere. We'll be standing right here until the end of time.